I zapraszam teraz do głosu poseł Michał Kołodzieczak. Proszę bardzo. Już. Już. Zobaczcie, to co się dzieje teraz na sali sejmowej to jest idealne podsumowanie Waszych rządów. Tak rządziliście 8 lat, że Polaków nie stać na prąd. Trzeba dopłacać, bo nie stać. Łatwo wyliczyć, z czym sobie nie poradziliście z produkcją prądu trzeba dopłacać, żywność trzeba opuszczać VAT trzeba dopłacać, mieszkania trzeba dopłacać, nie ma lepszej wizytówki waszego rządzenia. To powolne zabijanie polskiej gospodarki, a teraz na dodatek zachować się pan nie potrafi. Kłamaliście, kłamiecie i będziecie kłamać. Dodatkowo teraz będziecie krzyczeć, a na koniec będziecie siedzieć wszyscy za to, jak się zachowujecie. Słuchajcie, polityka to jest przewidywanie kryzysów. Wy nie potraficie tego robić. Jak pan się zachowuje? Jeden, drugi, trzeci. To jest naprawdę wstyd. Słuchajcie, przez osiem lat. Bardzo proszę posłów o nieprzeszkadzanie posłowi Kołziejczakowi, żeby mógł spuentować swoje pytanie. Ja nie wiem, czy wy macie jakieś problemy z hormonami czy z mózgiem, bo mogą być dwa argumenty. Albo hormonalnie sobie nie radzicie z emocjami, albo to jest bardzo duży problem yy, do, z, z tą górną częścią waszego ciała, bo nie wiem, czy można to nazwać głową. Bo w głowie jest mózg. Dziękuję a... bardzo panie pośle, pana, za wyartykułowanie pytania. Panie Dziękuję bardzo. Jeszcze jedno zdanie. Słuchajcie. Bardzo proszę Pan... konkludować. Po ośmiu latach waszych rządów straty energii z powodu złego stanu linii energetycznych są największe w Unii Europejskiej. Ponad 10% strat energii, bo nie modernizowaliście linii energetycznych i my Jesteśmy normalni, wolimy pieniądze. Panie Pośle, to nie czas na wystąpienia, już Proszę zadać obajtkom, pytanie i zejść z Ja się pytam, ja się was pytam. Dziękuję bardzo. Czas minął. Zapraszam do głosu posła Rafała Komarewicza. Dziękuję bardzo, panie Pośle. Dziękuję bardzo. Przekroczył pan ponad dwie minuty. Proszę posłów o uspokojenie nastrojów, proszę pana posła zejście z mównicy, ustąpienie miejsca panu posłowi Rafałowi Komarewiczowi. I bardzo proszę wszystkich o dyscyplinę czasową, żebym nie musiał nikomu wyłączać mikrofonu. Proszę bardzo.